Wsypiemy sodę tutaj do odpływu. Trochę. I teraz tak, zrobimy coś, co odświeży odpływ. Często z odpływów nam śmierdzi. Dlatego wsypiemy sody, zalejemy odrobiną wody, żeby to troszkę spłynęło. Ok? A następnie wlejemy ocet. Soda i ocet wzajemnie się neutralizują. Ale dzięki temu, że tu się zaczyna wszystko pienić, to odetkamy rury, pozbędziemy się nieprzyjemnego zapachu. Patrzcie, co się dzieje. Czyścimy. Gotowe. Dobra. Teraz bierzemy. Przepłukujemy. I mamy czysty zlew. Tadam! Wejdź w mój profil, pobierz swoje darmowe e-booki.